Nie interesuje Cię polityka, nie interesuje Cię sprawa niezależności sądów i trybunałów. Uważasz, że polityczne sterowanie sądami i nominowanie sędziów nie ma wpływu na Twoje życie? Wyobraź sobie taką sytuację. Twoje dziecko wraca ze szkoły pobite przez innego ucznia, który okazuje się synem pracownika biura poselskiego posła partii rządzącej. Następnego dnia to twoje dziecko zostaje wyrzucone ze szkoły. Nie potrafisz wytłumaczyć swojemu dziecku, dlaczego winny nie poniósł kary, za to on nie może chodzić do swojej szkoły. Jesteś bezsilny. Idziesz do sądu po sprawiedliwość. Sędzia widzi, że twój syn nie jest sprawcą, a ofiarą, ale obawia się wydać wyrok, który może nie spodobać się prezesowi sądu i zostać oddelegowanym do innego sądu kilkadziesiąt kilometrów od miejsca zamieszkania. Jak myślisz, jaki wyda wyrok? Wolne sądy to nie przywilej sędziów, a twoje prawo do tego, żeby twój spór rozstrzygał sędzia niezależny od wpływu polityków i nie obawiający się konsekwencji wydanych wyroków.